Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z War Selection i dzisiaj gramy sobie kolejny pojedynek rankingowy jeden na jeden, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No wiecie, ja tak ostatnio mało intensywnie gram w War Selection, jak w cokolwiek, nie no dobra, w Football Managera ostatnio gram całkiem intensywnie. No i, i tak to właśnie wygląda. Dlatego, dlatego nie wiem, jak to dzisiaj pójdzie. Zobaczymy, przekonamy się. Na razie jestem cały czas w epoce kamienia. Buduję raz baraki, zobaczymy. Zrobię tam kilku Stone Warriorów. Na razie przeciwnika nie wykryłem, więc nie wiem kompletnie co... To jest ciekawa <laughs> sytuacja, że przy tym dziku zdołałem zbudować, zbudować to, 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 o, to. Zakład kamieniarski właśnie. I nic się tutaj złego nie wydarzyło. Cały czas szukam przeciwnika. On będzie raczej gdzieś po tej stronie, chyba że tutaj jest jakieś zejście w dół, ale raczej gdzieś po tej stronie. No i tak to wygląda. Stawiamy za chwilę kolejny domek. Tutaj w barakach zrobimy tak ze trzech Stone Warriorów, żeby się mniej więcej zabezpieczyć. No tutaj już powinien lecieć tak naprawdę magazyn, ale ja go tu... O, coś leci, coś, coś idzie do nas. To jest w ogóle luka z tego, co widzę. Okej, to idzie scout, dobra. Tylko że ja tu w ogóle nie jestem w stanie wcisnąć magazynu i to jest najgorsza sytuacja. No bo ja tu powinienem w sumie jakby przejść tutaj, postawić magazyn. Spróbujmy, zobaczmy, co się wydarzy. Postawmy jeszcze tutaj parę domków, tak mniej więcej naokoło. Mniej lub więcej. No i szukamy przeciwnika. Szukamy przeciwnika. Oczywiście Stone Warriorów mamy dwóch w tym momencie. Zobaczmy, czy zdołamy dopaść może tego skauta nieszczęsnego. Zabicie skauta na początku jest całkiem przydatne. Spróbujemy go dorwać. Zobaczymy, czy to się uda ostatecznie. Bijemy dziada. Zablokowany. Aj. Zwieje. Chyba zwieje. Tu nie mam żadnego przyspieszenia, wiecie, opracowanego. O, postawmy tu na razie domek. No i dobra, powinienem już walić świątynię, kurczę. Tu jest tygrys. O. Krokodyl mnie tu dziabie. Zdążę zbudować? Tak, dobra. Okej, to nieważne. No i powinienem postawić świątynię, tylko nie, nie bardzo wiem gdzie. Chyba ją postawię ostatecznie tutaj? Zaraz przy żelazie? Dobra, niech będzie. Okej, zabijmy tego tygrysa. Tutaj oczywiście nadal produkujemy gości. Właściwie tutaj, może być i tutaj. Weźmy większość z tych ludzi. Niech oni idą tutaj zbierać. Zabijemy tego tygrysa w ogóle? Okej, znalazłem przeciwnika. Okej, on ma już świątynię. Ma zakład kamieniarski. No dobra, zobaczymy. Na razie nic szczególnego się nie dzieje. <laughs> Tygrys przeżył. Okej. Dobra, tym go dobijemy. Tą hordą. O ile w ogóle zdołamy. Zdołamy. Dobra.
Dobra, ten gość jest taki w ogóle, wiecie, exposed, jak to mawiają. On tutaj za bardzo chyba murów z budynków nie pobudował. Ma tutaj świątynię, Techa ma teoretycznie... Ojej, i po co? Teoretycznie lepszego. E, więc kusi mnie, żeby go wcześniej dojechać, mimo że, wiecie, no ja już teraz nie wyznaję tej <laughs> strategii z wczesnym dojeżdżaniem, raczej yy, gram do I R. E, ale no on tutaj, kurczę, kusi, bardzo kusi. Zobaczymy, pomyślimy, zobaczymy, co z tym zrobić. Na razie jest w miarę spokojnie, wszystko się dzieje na, na luzie. Robimy techa do żarcia. Drewna mamy bardzo dużo, wszystko jest poulepszane od razu z marszu. Tego mamuta zostawimy tam w spokoju, zobaczmy tutaj. On jagódek nie dozbierał, to ciekawe. Okej, tu stoi bastion. Baraki pojedyncze. No na razie jakby, wiecie, jesteśmy atakowani. O nie. Zostawcie go w spokoju, odciągnijcie go gdzieś tam czy coś. Na tych Stone Warriorach mi jakoś mocno nie zależy. Dobra, na razie nie jest najgorzej, z żarciem też stoimy całkiem przyzwoicie. Tu mamy sporo wody, więc powiem szczerze, ja bym to chyba wykorzystał niedługo. A właściwie może nawet w tej chwili jakąś przystań można by gdzieś tu zbudować. Zobaczymy, spróbujemy. No i oczywiście, okej, no tam nieważne. Ten mamut już tam się wziął do roboty. Postawimy dwa razy baraki tutaj. Te domki miały tutaj stać, wiecie, dla wizji, ale... No, ale. <laughs> Ale. Dobra, postawimy tu jeszcze dwa domki. No i na razie wszystko jest w sumie w miarę pod kontrolą. Tu jak tylko się będzie da- dało, dostawimy kolejny magazyn, ale no tutaj ten teren jest taki dziwny, że no nie da się za bardzo podostawiać. Yy, a, bastion mam nieulepszony? Znaczy, no, <laughs> dziwię się. No, mam nieulepszony na pewno, nie? Dobra, z żarciem też powoli się wysuwamy jakby do przodu. Okej. Okay. Ulepszymy to do włóczni. I za chwilę zaczniemy cisnąć kolejną technologię. Jesteśmy atakowani. O, o. Też ma już włóczników, widzę. Włóczników i łucznika. Dobra, no pójdziemy gdzieś tutaj. Przez... Uuu, przez wodę by... Ale tutaj nie dosięgniemy go. Nie wiem, jak ta woda wygląda. Czy ten, czy tu się da dopłynąć? On ma bardzo... Oj, oj, oj. Ale to jest idea, kurczę. Jakby tu postawić i zacząć go cisnąć przez wodę, nie jest to głupie rozwiązanie. Zrobimy troszeczkę tych, tych gości tutaj. Robimy techa od razu. To nie jest głupie rozwiązanie. Okej, spróbujmy tu przeżyć tym skautem. On się może jeszcze do czegoś tam przydać. Jeżeli się da tędy przepłynąć i tutaj dopłynąć, to można by go ładnie w późnym średniowieczu dojechać od strony wody. Zobaczymy, czy to będzie wykonalne. Okej, czy można już postawić tutaj magazyn? Nie. Dobra, ulepszymy wszystkich chłopa jak leci. O nie no. Głupi dzik.
Dobra, mamy supply block? Nie mamy. Dobra, okej. Więc w sumie gitara. Nie jestem chyba w pełni jakby idealnie zabezpieczony tutaj. Ale to nic. Ty jeszcze dostawisz tutaj domek. Później tutaj magazyn. I tutaj jeszcze pójdzie jedna stocznia i zobaczymy, co się, co się będzie działo dalej. O, tutaj ten scout nieszczęsny. On się tak wyhealował, czy jak? Kurde. Sporo tej zwierzyny tutaj. Dobra, robimy kolejnego techa. No i wiecie co, ja się rozłączam na razie, no bo wiecie, za wiele się tutaj nie dzieje. Och, tu się dzieją jakieś niecne zamiary, patrzcie na to, tu mur staje. Więc, ale to, to nie jest złe, to nie jest głupie dla mnie, dla mnie, nie? Okej, on dopiero zaczął i to średnio mu wychodzi, powiem szczerze. Na razie. Więc dojedźmy go tutaj. O! Powalczmy, powalczmy o, to, o ten spot, bo to jest dla nas dosyć istotny spot, powiem szczerze. Okej, on tu ma wieżyczkę. No dobra, luzik, luzik. Trzeba tu będzie wysłać paru chłopa, jednak powalczyć o to miejsce. Ja bym, ta, ja bym tego tak nie zostawiał. Walnąłbym tu wieżyczkę. Już się w tej chwili robi średniowiecze w moim przypadku. On już chyba ma, on już chyba zaczął stawiać kamienne mury, więc to trzeba być uważnym, bo on jest technologicznie jakby przed nami. Więc tak czy inaczej to się może powoli zacząć robić yy, groźne. Ciężko zbrojnych tutaj paru, dorzućmy jeszcze więcej włóczni. No i ty gościu, dawaj tutaj, nie? Jeszcze zrobimy jedną łódkę. No i na razie jest w miarę w porządku. Tutaj spróbujmy dostawić murek. Tutaj nie, tu chyba nie ma przejścia, nie? Ale spróbuję to tutaj jakby do końca zablokować. Tutaj także zrobimy jeszcze kawałek murku, murka. Nie wiem, jak to się odmienia. W sumie kto by to wiedział. Okej, sporo gości idzie. Dobra, dobra. Okej, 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 okej. On tu stawia baraki, w porządku. Czy ja zdołam zniszczyć? Jesteśmy atakowani. Cholerna zwierzyna, nie? Dobra, wiecie co? Idziemy, idziemy dalej. Postawimy tu wieżyczkę i spróbujemy to zniszczyć. Zobaczymy, co się wydarzy, nie? Legioniści mnie mocno kuszą, ale to nie jest moment dla nich. To nie jest chwila jakby dla, legion- dla legionistów. Jeszcze tutaj postawmy magazyn. Okej, zabijmy chłopa. Zniszczmy wieżyczkę. Dobrze. Dobra. Postawmy jeszcze jedną w tym miejscu.
O, o, a to co? Ciężko zbrojni włócznicy, dobra. Okej, mamy średniowiecze. Teoretycznie ulepszymy baraki. Ulepszmy najważniejsze rzeczy na razie. Nie mamy żelaza. Uuu, a to ci niespodzianka. Dobra, więc w takim wypadku tutaj proszę. Myślę, że zdołamy tutaj wygrać w tym miejscu. Postawimy... A, ulepszymy tych chłopa. Trzeba by... Jakiś scout idzie. Co? Drugi scout? Czy tu jakieś poszło wololo i ja straciłem scouta? <laughs> Nie wiem. Dobra, ten jest ubity. Tutaj postawimy sobie magazyn i zaczniemy zbierać żarcie z tego mamuta, o ile możemy w ogóle. Niszczymy sobie te baraczki. No i powolutku, pomalutku, nie? A, no tak, tak, tak. Supply block. Jasne, że tak. E, dobra, ulepszamy jak leci. Wszystkie domki naraz. O kurde. Ciężko zbrojni włócznicy. Nie, no mogą zbierać mamuta. Co nie mogą? Jak mogą? Dobra, no ja tutaj go powoli zacznę przepychać. Mm, nie mam... Okej, no dobra, tutaj ulepszymy te baraki. Skoro mamy ten supply block nieszczęsny. Już mamy dostatecznie dużo żela. Nie, nienawidzę tego. Tak, muszę zabić te jednostki, no po kiego mi one diabła są potrzebne. Okej, no on się tu obwarował troszeczkę dalej. Nie mam z tym problemu. Niech się obwarowywuje, czy co... O, legioniści lezą, o kurde. Tak, to są legioniści. Na szczęście mamy, teraz będziemy mieli tych mieczników. Dobra, no tutaj nie poszaleję, myślę, że te moje włócznie sobie w razie potrzeby poradzą. No i oczywiście ulepszamy powoli porty i będziemy dążyli do późnego średniowiecza. Nie, nie panowie, nie. Tak nie będzie to wyglądało. <laughs> Na pewno. Co to jest? Ciężko zbrojny włócznik, okej. Okej, idzie tego więcej. Dobra. To cofnijcie się, ja się ulepszę i teraz. Czekajcie chwilę, ja się ulepszę i możecie do mnie teraz jakby podejść. Jeżeli nie macie nic przeciwko, nie? Dobra. Ulepszmy łódki, mamy problem troszeczkę z drewnem. Ale nie ma generalnie tragedii. Ulepszymy tych chłopa. Tutaj dwie, trzy wieżyczki. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Skupiliśmy jego tutaj obronę w tym miejscu. I to jest pocieszające, bo zaraz tu spróbujemy jakąś galerę tu, no, rąbnąć, albo jakiś okręt z tym, z tym tamtym. O, i mamy tu drużynowych już. A zróbmy paru drużynowych. Po, pobawmy się, pobawmy się, bo widzę, że no tutaj przeciwnik jest <laughs> na, na moim poziomie, czyli takim dosyć niskim aktualnie. Idą legioniści, dobra.
Zabijemy najpierw chłopów chyba, nie? Z legionistami te włócznie większe powinny sobie poradzić chyba. No, no, one sobie radzą. Chociaż ci legioniści to są jednak wyporni, nie powiem, że nie. Dobra, cofnęli się na spokojnie. Bez pośpiechu. Tutaj zaraz rąbniemy właśnie jakoś, jakiś okręt z bombardą. O, oni jeszcze zbierają tego mamuta, co ciekawe. No to ciekawe. Tu walniemy w takim razie kolejne te doki, czy co to tam jest. No i dobra, i dobra. I późne średniowiecze. Aha, magazyny i przystanie muszę poulepszać. Ten magazyn się nie przyda, ten sobie ulepszymy, ten sobie także ulepszymy. No dobra, ten sobie też ulepszymy. Tutaj wszystko jest pod kontrolą. Chłopi się robią. Hmm, przystań jeszcze tutaj musimy ulepszyć. Dobra, dobra, w porządku. Sześć chłopa nic nie robi do drewna. Znaczy do kamienia w zasadzie. Klikam na kamień, mówię drewno. No to już, to są już takie odchyły, wiecie. <laughs> Prawdziwego gracza, nie? Dobra, gdzie tu drewno można zbierać dalej? Tutaj, to jest dobra miejscówka, nie? Pytanie, czy tam jest czysto. Tego nie wiemy. O, tu drużynowy utknął. Te baraki będę musiał zniszczyć. Zrobią się ci drużynowi i zniszczę te baraki. Bo szkoda mi, żeby oni tu utykali. Kurczę, też troszkę źle ustawiłem ten młyn, bo patrzcie, ile muszą chodzić. Czy tu jest czysto? O, atakują, dobra, odwrót. O, dużo ich atakują. No, no. Legioniści się obudzili. No dobra, dobra. Pyk. <laughs> O, magazynu, uwzięli się na ten magazyn, nie? Ciekawe, czy ja to wybronię, ale powinienem chyba. Dobra, ale ja tutaj poproszę jednak troszeczkę więcej, wiecie? Proszę tutaj baraki razy dwa, bo inaczej to może być smutno wkrótce. Więc poproszę. Naprawdę, bardzo proszę. Baraki. I robimy późne średniowiecze, jak tylko się tutaj zakończą pracę. Co tu się dzieje w ogóle? No, gdzie oni poleźli, to ja nie wiem. Dobra, no jestem przygotowany na legionistów. Jest ich sporo, nie powiem, że nie. Ale to nic. No tam. Naprawiajcie. Naprawiamy, naprawiamy. Zdążycie? Mam nadzieję. Cofnijmy kawałeczek i bijemy. I odwrót. No nie mamy drewna, kurczę, to jest problem. Czy ja to wygram? Trzeba by też łuczników paru zrobić. No chyba powinien wygrać to starcie jednak ci drużynowi, ale patrzcie, jak, patrzcie jak mi popadali.
No, nie wygląda to za dobrze. Wcale. Legioniści są mocni nadal, to jest ciekawe. Ale co ja z tym drewnem mam? Ej, no ludziska. Miałem tylu chłopa, którzy mi drewno zbierali, a teraz nagle nic nie ma w ogóle wydobycia. Aha, bo tu jeden dzik mi wymordował armię chłopów, no. Ta, to są trzy dziki obok siebie. Ja pierdzielę. Okej, łucznicy się robią, dobra. Oj. Ależ to jest rozczarowujące. Ja rozumiem, że to... On nie był w najlepszym położeniu, powiedzmy sobie szczerze. No ja go tu technologicznie... No wyprzedziłem go mocno, już późne średniowiecze mi leciało. siedemnaście procent późnego średniowiecza, a on jeszcze nie miał w ogóle średniowiecza jednak. Mi się wydawało, że on tu stawia już kamienne mury. No bo on był technologicznie jakby do przodu, a... Znaczy mógł mieć to średniowiecze, ale nic nie miał kompletnie poulepszane, więc... No to nie była zbyt ciekawa sytuacja. Ci legioniści jego ostatecznie przegrali tą walkę, oni nie mogli tej walki wygrać. Więc no to jest problem, to jest problem. Legioniści są bardzo mocni nadal, ale robisz legionistów i jesteś w plecy z technologią. I to może zaboleć, to może zaboleć. No i War Selection jak dla mnie technologia jest ważniejsza w tej chwili niż, niż wiecie, jakiś wczesny atak. To jeszcze zależy od sytuacji, oczywiście, to zawsze zależy od sytuacji, ale generalnie tur-, turtlowanie w War Selection chyba się bardziej opłaca niż raszowanie w tej chwili. No ja tu też totalnie zrąbałem z tym drewnem, bo to drewno mi zupełnie gdzieś uciekło. No i, i to tutaj straty okrutne były. Tutaj ci chłopi, ja nie wiem, oni gdzieś no, tędy naokoło chyba po-, poleźli. Lepiej było postawić w tym miejscu ten. No ale cóż, dobra. Mniejsza z tym, zwycięstwo. Dobra, tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trochę się działo, walka całkiem w porządeczku, mimo że w sumie no, no przeciwnik tutaj ustępował troszeczkę. Mimo że ja to, to totalnie jestem nieograny, to jednak no, ustępował. Tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.